Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy turniej, który zaczęliśmy wczoraj. No i lecimy z ćwierćfinałami. W pierwszym ćwierćfinale zmierzy się Wezyr z Wilkiem, który to już raz jest, że to Wezyr trafia na Wilka w ćwierćfinale, czy to w półfinale gdzieś dalej, ale oni już tyle mieli pojedynków ze sobą, że to jest aż niesamowite. Zobaczymy, jak to przejdzie na tych zamkach, czy Wezyr miałby jakieś szanse, czy jednak zostanie zniszczony, no bo trzeba pamiętać, że do Wezyra łatwo się przedostać. Okej, czy ten zamek widzieliśmy? Nie kojarzę tego zamku, nie pamiętam go, więc możliwe, że ten się nie pojawiał wcześniej. Okej, ten u Wilka ma mocny przód. Widzę, że ten zamek, no... Wezyr w teorii można powiedzieć, że może sobie poradzi, ale nie wiem, jak on by chciał przebić się tam do środka. No było to widać, jak musiał walczyć wcześniej już, że fajnie wyczyści te mury, ale jak jest trochę zbrojnych, troszkę pikinierów, to co on może zrobić później? Więc nie wiem, jak on sobie poradzi. No chyba, że jakiś pożar, może prędzej zblokowanie, to może to by Wilka załatwiło, bo tak to raczej nie sądzę, żeby mu się udało. Wilk dużo się wykosztował, zobaczcie, jaką ma przewagę. Trochę tak jak było to u Ryszarda i Szeryfa. Tylko że tam Szeryf miał 30 tysięcy, Wilk wydał te pieniądze już wszystkie. Też miał troszkę późniejszy ten atak. No Wilk, pamiętamy, że on ten atak ma taki późniejszy, więc ten bot drugi, z którym walczy, no zawsze może coś sobie przewagi zrobić, no ale czy to wykorzysta jakoś lepiej? Zobaczymy. Jest atak. 920 jednostek i 500 u Wilka. Czy on w ogóle będzie w stanie wyczyścić tę wieżę? Jak będzie w stanie wyczyścić tę wieżę, w jakiś smolnerowy nie powpada, to może nawet coś by tu mógł więcej wykombinować. Ale ta balista by musiała podjechać i coś podpalić, bo sami łucznicy konni to raczej sobie nie poradzą. Ej, ale tutaj ten przód ładnie się udało wyczyścić. Zobaczymy, co będzie dalej. No tych zbrojnych jest bardzo mało. Może w tym kolejnym ataku coś więcej by się udało zrobić. Chociaż dobra, zobaczcie, mury puste, zostały tylko jednostki na siedzibie. Jakaś blokada jakby się nawet pojawiła. Może Wezyr dozbiera do kolejnego ataku. Może mu się to uda. 280 jednostek. Nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Straty dość mocne. Zanim Wilk się odbuduje, zanim zacznie rekrutować znowu tak do 500 jednostek, to może być tu nawet kolejny atak, który już będzie mocniejszy. Kolejny atak Wezyra. 600 jednostek u Wilka, troszkę więcej niż ostatnio. Czy udałoby się tak samo poprowadzić ten atak? No, tutaj troszkę bardziej powpadali w te smolnerowe, ale wygląda na to, że tak. Tam jeszcze tylko jakieś jednostki na wieży zostały. Zbrojnych zawsze będzie troszkę więcej. No, Wezyr ma szansę. Tylko obawiam się, że tu może być tak, że jak Wilkowi się uda do tego jednego ataku dozbierać, to on może to i tak wygrać.
Bo wiemy, jaka obrona Wezyra jest słaba. Pytanie, czy wilk dozbiera, bo on naprawdę jest mocno blokowany. Gdyby jeszcze tylko to mógł wyniszczać wszystko, to tu już by była blokada. Kolejny atak Wezyra. U wilka 800 jednostek, 1200 u Wezyra. Więc wilk zbliża się do tego ataku. Ciekawe, czy znalazłby na tyle dobry moment, żeby jednak tego Wezyra pokonać. Wezyr, no z każdym atakiem będzie miał tych zbrojnych i łuczników konnych coraz więcej, więc wilkowi też łatwo nie będzie. Nawet może być tak, że jak wilk dozbiera do tego kolejnego ataku, w sensie do swojego pierwszego dużego ataku, to na tyle będzie już Wezyr miał jednostek, że ten atak nic nie zrobi. I to też może wtedy pomóc. Okej, tych kuszników tam jest naprawdę sporo jeszcze. Ale ładne straty, 600 jednostek. Gdyby jeszcze się udało coś popodpalać albo poniszczyć więcej, to naprawdę wilk będzie w sporych tarapatach. Samo pozamykanie się bram to raczej blokady nie zrobi, trzeba by było coś powyniszczać, a tutaj żadnych jednostek nie ma do niszczenia. To jest na pewno minus. Mamy atak wilka, wilkowi w końcu udało się dozbierać 920 jednostek, 1260 u Wezyra. To nie wygląda na to, żeby tu wilkowi mogło się to udać. Jak teraz wilk straci tych wszystkich zbrojnych, pikinierów, kuszników. Czy Wezyr mógł mieć kontrę? Ciężko powiedzieć. Na pewno jakieś straty będzie miał. Ciekawe, ile wilk z podatku będzie miał. Okej, straty dość spore. To na pewno wilkowi się przyda, że Wezyr będzie musiał tyle zrekrutować od nowa. No ciekawe, czy wilk jeszcze do tego wróci teraz, jak sobie kupi trochę czasu. Jest i atak Wezyra, 1450 jednostek i 900 u wilka. No i pytanie, czy teraz Wezyr znowu on sobie kupi czas na to, żeby później zrekrutować kolejne jednostki. U wilka no jest dość sporo, raczej pokonać się go nie uda. Wyczyścić tu wszystko jak najbardziej. Czy wilka dałoby radę podpalić, jakby te balisty właśnie podjechały tak blisko? Ale tutaj też zbrojnych robi się coraz więcej. No wilk musi też uważać. Tylko by Wezyr musiał lepszy timing znaleźć. Jest przejście. No jakby tutaj wilk stracił tak, żeby miał z 500-400 jednostek, to Wezyr może kolejny atak też dozbiera szybciej. Balisty nie są w stanie nic zrobić. Straty no nie są aż takie duże. Ale może na chwilę zostanie przyblokowany. Mamy atak wilka. 1650 jednostek u Wezyra. Wezyr mógłby się dobrze wybronić i jakąś kontrę też mieć. Wezyr też wyjechał teraz. Ale teraz to może być najgorszy moment. Czy teraz wilk tego nie wykorzysta? Siedziba praktycznie pusta.
Ezyr, czy ty ostatnio za dużo czasu z Emirem spędzałeś, czy co? W kolejnym pojedynku zmierzy się Saladyn z Sułtanem. Dobra, to co się wydarzyło w tym poprzednim, no to niestety niefortunna sytuacja, ale wydaje mi się, że tam nawet jakby się tylko udało wybronić z tej grupki zbrojnych i pikinierów, która tam przeszła, może i nawet tam coś więcej pod Zamkiem Wilka też by się udało zrobić. Tam Wezyr wydaje mi się, że miał szansę na wygraną. Sułtan wychodzi z atakiem. Ile jednostek ma Saladyn? 850. Saladyn może mieć szansę na kontrę. Nie wygląda, żeby miał jakieś mocne straty. Ulta i trebusz, balisty nie ma, pożaru raczej nie będzie. 530 jednostek. No zobaczymy, czy Saladynowi udałoby się tutaj jakąś kontrę fajną zrobić. Mamy atak Saladyna, ale długo zajęło do zbierania. I 730 jednostek też ma Sułtan. Tu raczej nie sądzę, żeby się udało już wygrać tym atakiem. Kontra raczej aż tak mocna by nie była. No właśnie. Strat Sułtan też za dużych nie miał. No niełatwo będzie się jednemu i drugiemu pokonać. Okej, wychodzą w tym samym czasie. No to teraz kto wygra? To chyba nie... Chociaż dobra, zbrojnych tutaj jest w miarę dużo. Uda im się przedostać. No to za szybko powiedziałem, że jednak ciężko im się będzie pokonać. W kolejnym pojedynku zmierzy się Ryszard z Emirem. Ryszard, wierzę w ciebie, kibicuję. Emir, poproszę o timing. Zamawiam timing u ciebie. Atakuje Ryszard i wychodzi Emir. To się uda. Dziękuję, Emir, super jesteś, bardzo cię lubię. Jak chcecie wygrać z Emirem, nie musicie z nim walczyć, po prostu musicie zamówić timing. On wam dostarczy wszystko, co trzeba, bo mu się i tak nie chce. W ostatnim ćwierćfinale zmierzy się Marszałek z Kalifem. I tu ciężko mi powiedzieć teraz, kto wygra, bo ten Kalif może szybko rekrutować, ale z drugiej strony Marszałek rycerzami, czy on by mógł zblokować? I tu chyba mamy jakiś inny zamek, bo tego nie kojarzę. U Kalifa był ten sam. Dobra, ale ten zamek jest ciekawy. Taki trochę w stylu Opata, połączony z tym standardowym zamkiem marszałka.
No tak jak wieprz nie mógł za bardzo nic zrobić, tak tu rycerze będą w stanie w miarę blokować. Jestem ciekaw, czy marszałkowi udałoby się tak samo kupić czasu jak z wężem, żeby go przyblokować na tyle, żeby zrekrutować armię jako pierwszemu. No i powiem wam, że marszałkowi coś jednak powoli idzie. Nie wiem, czy on też jakoś przyblokowany nie był w tym zamku, bo nie no, rekrutuje normalnie, on po prostu taki wolny jest tutaj. 260 jednostek, a tutaj 900 u kalifa. Ale podoba mi się ta fosa, to taki trochę element kojarzący się z wilkiem.
Wiadomość od marszałka.
Ten zamek tak przypomina kształtem opata, no i tu standardowo te takie odnogi, można powiedzieć, od marszałka, ale no niestety marszałek za wolny.
Wiadomość od marszałka.
Tak jak jeszcze z wężem sobie poradził, bo wąż też może tak szybko nie rekrutuje, tak tutaj no już niestety nie dał rady. W takim razie przechodzimy do półfinałów. Te ćwierćfinały nawet szybko poleciały poza tym pierwszym. I mamy w pierwszym półfinale Saladyna kontra Wilka. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało, kto tu wygra. Trafi się ten sam zamek u Wilka, czy będzie jakiś inny? Będzie ten większy znowu. Ten zamek pamiętamy, bo on się raz trafił. Czy on nie został lekko przerobiony? Wydaje mi się, że troszkę inaczej wyglądał, to chyba, że to jeszcze jakiś inny. U Saladyna mamy ten sam, dobra. Pierwszy atakuje Saladyn, 980 jednostek miał i 800 u Wilka. Oj, gdyby tylko Wilkowi udało się w miarę dobrze wybronić, to będziemy mieli po Saladynie i to bardzo szybko. Bo tak jak Wezyr był jeszcze w stanie coś tam wyczyścić, jakieś straty zrobić, Saladyn może tylko co najwyżej te mury poniszczyć, ale on do kuszników się nie dobierze. Nie wiem, czy on nawet zdąży się w ogóle przebić jakoś do środka. Nie wygląda, żeby były jakieś duże straty. No, Wilk ma spore szanse na dobrą kontrę. Pytanie, ile tu z podatków? Jest 10 tysięcy, no to coś tam Saladyn zrekrutuje. Ale jakby Wilk tak w miarę szybko dozbierał i się szybko odbudował, a powinien, bo nic mu nie zostało zniszczone, to może naprawdę się szybko skończyć. Mamy atak Wilka. Ile ma Saladyn? 660 jednostek. Okej, ładnie przód wyczyszczony, ale czy zbrojnym udałoby się tak w miarę fajnie przedostać? Brama została przejęta, to mogliby nawet i się dobrze zestakować. Okej.
Wiadomość od Saladyna.
Saladyn załatwiony pierwszym dużym atakiem Wilka. W drugim półfinale zmierzy się Ryszard z Kalifem. No i zobaczmy, co tu będzie. Czy Kalif wygra z Ryszardem, czy Ryszard z Kalifem? Dobra, Kalif nie chce innych zamków robić. On widzę, że mu się ten nowy spodobał. Czy jakiś poprawiony i nie chce innego zrobić. Tu mamy coś innego u Ryszarda. Okej, którędy tu się wchodzi? Tu jest dobre wejście. Okej, no to przebicie tutaj jest w miarę łatwo. Jest taki dodatkowy mur do ochrony. Okej, fajnie to wygląda. Ale obstałem, że jejku, tutaj jakby był pożar, jak tu kalifowi uda się podjechać jakąś balistą, będzie bolało. Mają bardzo zbliżoną ilość jednostek. Czy tutaj zaraz jakiegoś timingu nie będziemy mieli? Kalif wychodzi, był drugi lag chyba też.
Nie. Ryszard.
Wiadomość od Diego Wyrażenia potrzeby się całkiem inaczej.
Po co ja sprzedawałem tą taktykę? Czy ktoś zamawiał timing u Ryszarda teraz?
Skoro król musi się kryć w swoim zamku, ale kryć się może.
Najgorzej przyznać się w komentarzach, kto chciał timing, żeby Ryszard miał taki.
Wiadomość od Diego Tak więc zostałem pokonany i moje biedne kości muszą.
Kto kibicuje Kalifowi, przyznać się. Ktoś użył mojej taktyki. W takim razie bitwa o trzecie miejsce najpierw. Ryszard kontra Saladyn.
Dobra robota! Witaj.
Zobaczymy później, kto wygra w finale. Kalifa mamy w finale, no proszę. Kto by się Kalifa w finale spodziewał? Kalif kontra Wilk będzie. Tu znowu zaraz jakiegoś timingu byśmy nie mieli. 840 jednostek u Saladyna, już 850, 800 u Ryszarda. Ryszard zaraz powinien wychodzić, Saladyn w sumie też. Ryszard, jak nawet trzeciego miejsca nie zdobędziesz, to ja się załamię. Tak dobrze ci szło wcześniej. Powinienem zamówić timingu, a nie musiałem zamawiać timingu u Saladyna. Proszę, przebij się. Saladyn sam zrobił jakiś timing dobry.
Wiadomość od Saladyna. Sytuacja nie wygląda na ciekawą.
Tak jest. Ryszard, dobrze. Trzecie miejsce chociaż, zawsze to na podium.
Może trzeba zmienić plany.
Saladyn na czwartym. No i w ostatnim pojedynku finałowym mamy Wilka kontra Kalifa. Kiedy Kalif był ostatnio w finale, nie pamiętam szczerze. Ale Kalif właśnie... Wydaje mi się, że on jest całkiem dobrą postacią, więc on ma taką bardzo szybką rekrutację, tylko zawsze mu jakaś gospodarka tak słabo idzie. W tych jego zwykłych zamkach, czy tam na Overlordzie też nie szło mu najlepiej. Więc tutaj, że Kalif doszedł do finału, myślę, że zasłużone, bo Kalifa tutaj rzadko można tak widywać w finale, więc myślę, że Kalif jest dobrą postacią, że tutaj sobie do finału przeszła. Tu zaraz też nie będziemy mieli jakiegoś timingu, chociaż nie, tu raczej nie będzie. Tu będzie tak, że Wilk się wybroni i Wilk może dokładnie zrobić to samo, co z Saladynem, jak walczyli w półfinale. Jak tylko dobrze się wybroni, to zaraz będzie mógł mieć kontrę i raczej Kalif się z tego nie wybroni. Więc tak jak wiele botów liczy tutaj, że może się gdzieś wyminą, tak Wilk na pewno liczy na kontrę, bo jego zamek jest dość mocny. Chociaż czy w tym zamku to tak samo zadziała? Bo tam miał troszkę inny, więc nie wiadomo, czy tutaj by to samo zadziałało, ale wygląda na to, że tak. Wygląda na to, że tak, ponieważ tutaj już jednostek, no strat prawie nie ma, a jednostek już nie straci na tym etapie. Więc wydaje mi się, że tutaj wiemy, kto wygra. Był lag, mamy atak Wilka, 1120 jednostek i 600 jednostek ma Kalif. Wydaje mi się, że to powinno się udać, ponieważ u Saladyna było więcej jednostek i tam się udała ta kontra. Chociaż, dobra, Saladyn może nie miał tylu miotaczy, tutaj pewnie troszkę tych miotaczy będzie. Więc jakby obstrzelali, to na pewno się przyda, to już ładnie wyczyścili ten przód. I najlepiej jakby po magazynie spróbowali przejść, bo jak będą przebijać się tą prawą stroną, to to się chyba nie uda. O, w ogóle się nawet nie udało, nie podeszli, dobra, tutaj jeszcze tak łatwo nie ma. Ale obstawiam, że i tak wilk powinien się tam w końcu przebić. Kolejny atak wilka, ile ma jednostek? 1180 i 770 u Kalifa. Teraz raczej też będzie ciężko, chyba że naprawdę by tak jakoś dobrze się przebił lewą stroną od magazynu. Okej. Może jeszcze.
Straty u Kalifa? No też spore. Kalifowi będzie ciężko zaatakować. Może jakoś się teraz wyminą, bo Wilk powinien już teraz zwiększać, a Kalif będzie tak atakował, mając 1000 jednostek, więc coś może się wydarzy. Wychodzi Kalif z atakiem, no to będziemy mieli raczej koniec. 1400 jednostek ma prawie Wilk. I widać było przy tych pierwszych atakach, że jak Kalif zaatakował, Wilk później dozbierał, miał prawie dobrą kontrę. Tak teraz ma jeszcze lepszą sytuację, więc raczej po tym ataku kolejnym Wilka to już się powinno zakończyć. No chyba że Kalif znowu jakieś 600 jednostek uzbiera i miotacze to wybronią, ale ciężko powiedzieć. Wydaje mi się, że raczej Wilk i tak powinien to wygrać. Praktycznie zerowe straty i zaraz jakby idealna kontra wyszła, to już się na pewno uda. 20 sekund później wychodzi kontra. 330 jednostek, 350 ma Kalif, więc coś tam jeszcze zrobi, ale raczej to już się zakończy. Nawet kuszników i łuczników będzie sporo, żeby tam trochę powystrzeliwywać tych. Już myślałem, że mi grę wali. Nie rób tego, silniczku.
Wiadomość od kalifa.
Mamy koniec, Wilk zwycięża, no i wygrywa cały turniej. Kalif na drugim miejscu, Ryszard na trzecim i Saladyn na czwartym. To by było na tyle. Turniej zakończony. Jakbyście mieli jakieś pomysły, czy zauważyliście coś, czego ja nie zauważyłem, co byłoby tam do poprawy, to dajcie znać w komentarzach, na pewno to pomoże ulepszyć tego moda. No i widzimy się jutro z kolejnym odcinkiem o 10:00. Trzymajcie się i do jutra. Na razie.